Słuchajcie, był, słuchajcie, dzisiaj update do Nids Buses, może wczoraj, jeśli chodzi o ten bus. Patrzcie, co tutaj się stało, słuchajcie, ten bus został, bo to jest nowy, Solaris Trolino 12, takiej wersji trolejbusowej, taką baterią. Patrzcie tutaj, ziomeczkowi rozładował się pojazd. I teraz tak, nie wiemy, co zrobić, znaczy ja i on nie wie, co zrobić. Bo tak, rozładował mu się, stanął akurat na torach, słuchajcie, to jest w sumie nawet chyba złe, słuchajcie, bo tak, nie może wyjechać i ani nic. Więc teraz tak, nie wiem, co zbytnio zrobić. Pierwsza opcja jest, słuchajcie, taka, że jak byłoby można, słuchajcie, jakby wjeżdżać w kogoś, no to bym, słuchajcie, popchnął tego ziomeczka, on by tylko skręcał i ja bym mu tutaj pomógł jakoś, na przykład on by tam jakby, ja bym tam popychał, a on by pojechał po prostu normalnie tam się podładować. A druga opcja jest taka, że po prostu musiał sobie niestety usunąć pojazd i respić cenowy i po prostu pilnować, żeby go naładować. Jak widzicie, to jest bateria 0%. System chyba tam jest napisane. Nie mogę, słuchajcie, tylko mogę na pasażera, bo wiadomo, tak prowadził auto tutaj status jakiś tam, nie, status nie. Bateria 0% jest na 100%, a żeby go, słuchajcie, znaczy naładować, to trzeba to coś. To mają trolejbusy, to trzeba dać na te kable jakby i wtedy jakby automatycznie szybko się ładuje ten autobus i szybko się na to rozładowuje, bo wystarczy, że będziecie jechać, słuchajcie, będziecie jechać tym busem jako kierowca, będziecie jechać, no i będzie się rozładowywać. Na szczęście jak się nie stoi, jak się stoi, to się to nawet nie rozładowywuje. To już ma jakiś plus, ale no stanął. Więc słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy wam się to, słuchajcie, zdarzyło, że jechaliście sobie takim busem w Nids Buses, oczywiście to jest serwer Nids Buses. Sodek ma tutaj problem. Ja sobie też miałam, słuchajcie, taki problem, że mi się rozładował bus. Ale słuchajcie, miałam sobie szczęście, bo mi się rozładował, jak były jeszcze te kable tutaj nad tym. Były jeszcze kable i po prostu mogłem sobie normalnie naładować do pełna i tyle, nie? No tak to on ma jakby lipę, bo no, rozładował mu się tutaj i po prostu nie mam zbytnio co zrobić. No, jedynie co może, słuchajcie, robić, to tak. Odpalił tylko awaryjne, tylko to może zrobić, no i drzwi może otworzyć, nie? I tyle, no. Więc słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy wam to, czy też tak się stało, że Znaczy, nie ma środkowej XD. Że, czekaj. Już dawno pociąg by rozjechał ten. Czekaj. Już dawno pociąg by jechał. Jechał. No, słuchajcie, bo tutaj to, słuchajcie, ta jakby zapomniałem. Tutaj już zapomniałem, jak to się nazywało. Po prostu nie wiem, zapomniałem, jak to się nazywało. Tutaj idzie pociągi, słuchajcie, jeżdżą, no to tutaj akurat nie, bo to tylko, słuchajcie, na ozdobę. To też jest na ozdobę, to chyba się nie zamyka. Całe szczęście, bo jakby, można tak powiedzieć, jakby tutaj by jeździły pociągi, no to słuchajcie, by dawno już pewnie ten busa tego pewnie już dawno nie było, wywaliłoby tego busa pewnie gdzieś w powietrze. A tu karteczka jest, słuchajcie, nie zauważyłem. 0, 0 XD. Dobra, nie zauważyłem tej karteczki. Wcześniej nie było, mi się wydaje. No chyba wcześniej nie było, to chyba nowa rzecz, ale dobra. Tutaj nic nie jeździ, to widać, że to jest na ozdobę. Ciekawe, jakby miały jeździć, to ciekawe jakby jeździły, skoro pewnie nic bachnie, bo to jest twórca tego serwera. Ja nazywam to serwerem, wy możecie, może to sobie nazywać to inaczej. Ja sobie nagrywam takie jakby inne jakby gry w Robloxie, to nazywam serwerem, ale mi się wydaje, że chyba to jest odpowiednia nazwa. Więc tak. No tak się prezentuje, słuchajcie, poza tym ten Solaris. Co prawda, no inna właściwie, słuchajcie, wersja, bo tu jest tak, tylko jedne drzwi się otwierają. To są jedyne takie drzwi w tym Solarisie, no i są takie dwa na zewnątrz, nie jak tramwaj. No i co, słuchajcie, myślę, że to będzie chyba na tyle, no bo rozładował mu się elektryk, nie, co on ma zrobić. Ja sobie też nie wiem, co zrobić, bo ja pierwszy raz, słuchajcie, spotykam się z kimś z taką sytuacją, że komuś się rozładował autobus, ale w takim jakby momencie, gdzie jest gdzieś. Więc słuchajcie, myślę, że to będzie na tyle, słuchajcie. No i co? No i zostawcie łapę w górę, subskrypcję. To było takie szybkie info. Napiszcie w komentarzach, czy wam się też rozładował. Słuchajcie, taki bus. No i co? No i myślę, że to będzie na tyle. I trzymajcie się. Pa, pa.